Dzień dobry, dzień dobry. Już jesteśmy przed kolejną podróżą z Moniką i dziećmi. Tym razem po czterech latach nieobecności w kraju nad Wisłą jedziemy nad Odrę. To znaczy najpierw nad Wełtawę, bo lecimy do Pragi, a z Pragi lecimy, wynajmujemy Skodę i Skodiczką będziemy jechać do Czech. Aleks, gotowy już jesteś?
Tak.
Gabrysia gotowa? Pomachaj widzom na całym świecie. A jeszcze nie gotowy, psychicznie nie gotowy i zmęczony bardzo, bo nie spaliśmy, jest czwarta godzina. Teraz przyjdzie po nas taksówka zamówiona. Zresztą polecamy, bardzo fajny pan. Na dole macie jak się kontaktować. No, to zobaczcie czołówkę i wyruszamy do Polski na dwa tygodnie. Wow. No, już jesteśmy w samolocie, zamawiają ten. <laughs> Opowiemy wam tylko jedną historię. Ponieważ jedziemy do Czech, a wszystko było jak w czeskim filmie. Powiedzieli nam, że mamy odlecieć z miejsca z gate'u pięćdziesiąt osiem. No i pobiegliśmy do gate'u pięćdziesiąt osiem, odczekaliśmy w kolejce, później powiedzieli, że mamy jednak z gate'u czterdzieści, więc cała ta kupa ludzi biegła do gate'u czterdzieści. Już doszliśmy do gate'u czterdzieści, powiedzieli, że będziemy lecieć z gate'u czterdzieści siedem. Ale w końcu jesteśmy w samolocie. Tutaj Alex, tu Gabrysia, a Monika gdzieś tam z przodu w pierwszej klasie z dodatkowym miejscem na nogi. Co zrobić?
Lot z Londynu do Pragi trwa troszeczkę ponad godzinę. W zasadzie nie ma o czym gadać, fajnie się leciało. Zamknęliśmy na chwilę oczy i po chwili lądowaliśmy już w Pradze.
No i w drodze do Polski zatrzymaliśmy się w Pradze. Bo wiecie co, tak wyszło, <laughs> że jeden bilet z Londynu do Pragi był o sto funtów tańszy od biletu z Pragi, z Londynu do Katowic czy do Krakowa, więc zdecydowaliśmy się jechać przez Pragę.
No to
No i przy okazji sobie pozwiedzamy. Za zaoszczędzone siedem stów wynajęliśmy sobie tutaj czeski samochód na czeski numer, to znaczy koreański Kia, ale jest fajnie.
Ale siedem stów jakiej waluty?
Dojechaliśmy w funtach. Tak, dojechaliśmy do centrum Pragi, teraz będziemy sobie jedli A jakieś słodkie rzeczy. Praga jest bardzo, bardzo urocza. Czujemy się już jak w wschodniej Europie, jak w domu, jak u siebie. Czeski jest bardzo velice hezký, tylko pamiętajcie, nie mówcie o szukaniu nic. Jak już jesteśmy w Pradze, to weszliśmy trochę pozwiedzać. A Praga jest prześliczna, to są piękne budynki, a nawet nie było tak ciężko z miejscem parkingowym. A no jest ciepły, fajny dzień, także chodzenie po Pradze w takim dniu to czysta przyjemność. Aleks, podoba Ci się Praga?
Tak, tylko bardzo gorąco jest.
A co Ci się podoba najbardziej?
Em, Te bułki, co jedliśmy.
O, bułeczki, jedliśmy takie pistacjowe bułeczki. A Gabryni się podoba Praga?
Tak.
A co Ci się podoba najbardziej?
E, jesteśmy w wschodniej Europie.
A, no tak. Patrzcie, jaki kościół ładny.
Pójdziemy?
No mamy mało czasu. Mieliśmy iść na ten most Karola. To chodźmy na most najpierw. Popatrzcie, tu jest naprawdę ślicznie.
Rynek Staromiejski w Pradze, najbardziej reprezentacyjna część miasta. Od jedenastego wieku targowisko miejskie, miejsce wielu ważnych dla Pragi wydarzeń.
Za nami mnóstwo turystów, którzy patrzą, no zgadnijcie na co, patrzcie na tych ludzi. Wszyscy fotografują. Oczywiście patrzą na najważniejszy zabytek Pragi, ten słynny zegar słoneczny, którego tutaj macie. To jest naprawdę na żywo, robi świetne wrażenie, pomimo że jest zakratowany troszeczkę za siatką z drutu. Naprawdę warto tu przyjechać chociażby dla tego jednego zabytku.
Praski zegar astronomiczny jest jednym z największych i najważniejszych zabytków Pragi. Znajdziesz go w samym sercu Starego Miasta na ścianie staromiejskiego ratusza. Podziwianie zegara jest bezpłatne.
A teraz idziemy w stronę drugiego najważniejszego zabytku, takiego landmarku Pragi, którym jest oczywiście, domyślacie się, Most Karola. To jeszcze pięć minut drogi przez Stare Miasto w Pradze i będziemy na tym ikonicznym moście. Chodźcie z nami.
Most Karola w Pradze, jeden z najsłynniejszych kamiennych mostów na świecie. Budowę mostu rozpoczęto dokładnie dziewiątego lipca tysiąc trzysta pięćdziesiątego siódmego roku o godzinie piątej trzydzieści jeden. Data i godzina zostały wybrane przez astronomów.
Wówczas nastąpiła koniunkcja Słońca z Saturnem, co miało zapewnić trwałość przeprawy. Wzmocnić ją miała także sekwencja nieparzystych liczb. Rok, miesiąc, dzień, godzina. Czytane w obie strony były identyczne. jeden, trzy, pięć, siedem, dziewięć, siedem, pięć, trzy, jeden. Nie uchroniło to jednak mostu przed uszkodzeniami. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku powódź zerwała część przeprawy z filarem, a w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym doszło do zawalenia się części z dwoma filarami. Sama konstrukcja jednak przetrwała, niezmienna, dzisiaj jest odbudowana i cieszy turystów. Po wizycie na moście Karola szybciutko udaliśmy się do samochodu, ignorując wszystkie inne praskie perełki, pędziliśmy do Polski. Zasubskrybuj nasz kanał, by zobaczyć kolejne perypetie naszej emigracyjnej rodziny z Londynu w Polsce, w naszym rodzinnym kraju. Hej!